Zaczyna się festiwal żenady.
Aha. No, u mnie pokazało, że tylko jest Grievous.
A. Nie, u mnie obu pokazało.
Magia.
Czy na siłę można jeszcze próbować ich wyjebać, ale to tam wątpię, że wypadli. Idą na pałę, czy co robią? Aha. Oni udają boty, czy co? Mam głupi pomysł w sumie, czekaj. Stań tam, gdzie stoisz właśnie. O, tak strzelaj w nich. Odwróć ładnie ich uwagę. Ja pierdolę, ja go zrolowałem.
Co to miało być? <laughs>
To jest... Pa! Pa! Kurwa! Jebany chuj. Wal, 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 wal! <laughs> Jedzie, jedzie, jedzie. Pa, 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 wal, wal, wal. Ty odpalaj dwójkę i wal, dawaj. Ja jebie, kurwa, nie. Idę go wyjebać dalej. Kurwa, sam spadł! Nie, kurwa, nie.
No, nie wierzę.
<laughs> Kurwa, ja pierdolę.
Jak on to zrobił?
Ale żeś tego kurwa duku widzę, że widzę ojebał w chuj, kurwa, jak tego. Że jakiego puszem to miał kurwa ułamek HP, no to ja pierdolę. Dawaj kogoś.
Eee! Nie zauważyłem.
Anakin. No to na koniec będzie chujnia.exe.
Co? Double Murzyn.
Mówisz? Wkurw.exe.
Ale ten Doku, ile on przeżył? 5 sekund.
No. To było dobre.
Ale ten puszek go strollowało go po ziemi, kurwa.
Uuu, idą na pałę już. Ty, mam pomysł, czekaj.
O, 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 o!
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Łe, łe, łe!
Co?
<laughs> Co? Przeżył.
Pa! Kurwa.
No nie wierzę.
Aaaa! Co kurwa to miało być? Aha. Gdzie on jest tym WD...
Jak odglądam miał.
Rem?
Pod nami gdzieś.
Ty. Masz przyciągnięcie? Idź na tamte, właśnie, dawaj, dawaj, dawaj. O. Ej, co?
Co to ma?
Co?
Co to?
Co? Co? <laughs> Co to kurwa było?
<laughs>
Ja pierdolę, nie.
Kurwa.
Kurwa.
Podwójne salto z telemarkiem, kurde.
Ja jebie, kurwa, nie. Po prostu, kurwa, nie.
Nie. Double mind trick.
Mm.
Nie.
<laughs> Ale kurwa, nie.
No nie, no ten zawody w gimnastyce to wygrał.
Kurwa.
Co to miało być?
Może mi się uda ich wyjebać teraz. Aha, albo nie.
Kluczowe jest dla tego Boby, żeby dostał dwa intrigi, to nie będzie mógł długo latać.
Tak, tak, tak. I spadnie sam.
Taką mam nadzieję. No i na pałę znowu oczywiście.
Czaj, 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 czaj. Nie, nie, cofnij, cofnij, cofnij. Kurwa, nie trafiłem, nie wierzę. Kurwa, co on robi? Widzisz to? Widziałeś, jak się ściął?
On stoi w miejscu w powietrzu. Uważaj, rakiety.
Dobra, cofamy, czekaj. Czy bo właśnie co tu się odjebało, to ja nie wiem, kurwa.
Spadł sam!
Tego ścinała w chuja, ja nie trafiłem, kurwa, pusza, a ten kurwa z pasami. Nie.
<laughs> I ten nick.
Nie.
The Real DC Turbo. Dobre turbo miał gość.
Kurwa, nie.
Nie, Drej.
Tak.
Oczywiście z wyłączonym mieczem oczywiście.
I takie zdziwienie, o chuj chodzi.